Nawet jeżeli moja kontemplacja miałaby się zakończyć nawet w połowie, nie szkodzi, dokończę sobie jutro czy pojutrze. I my zaczniemy na nowo odkrywać głębię tej modlitwy i ona może powodować no w ogóle takie nawet uspokojenie. Ksiądz Bogusław Kowalski zapraszamy.
I Michał Łopaciński, zapraszamy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Widzi ksiądz, koszulę założyłem nawet, bo dzisiaj będziemy poważnie i godnie, dlatego też tak oficjalnie księdza powitałem.
A to nie wiedziałem, koszula świadczy o powadze. A, no tak, w porównaniu z t-shirtem,
Koszula nie, no bo to... Tak, bo ostatnio sobie pozwalam na taki luźniejszy klimat, ale...
czyli jak ja występuję w koszuli z koloratką, to zawsze jestem poważny.
No nie, no to jest cały czas, no, ksiądz wieczna służba, to prawda?
Tak.
<laughs> Ale a propos tej wiecznej służby, modlitwa jakże znana, dana nam bezpośrednio przez Pana Jezusa, Ojcze nasz. To jest temat, który wraca, mam wrażenie, jak bumerang we wszystkich możliwych rozmowach wśród naszych kolegów po fachu, że tak powiem, czyli kato-influencerów, księży i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Teologowie do dzisiaj rozbierają ją na czynniki pierwsze, ale spróbujmy i my zrozumieć tę modlitwę. Bo to nie chodzi o to, żeby ją klepnąć na akord przed snem paciorek, dzieci i dobranoc.
Ja może zacznę od końca, panie Michale, drodzy państwo, bo teraz jest dyskusja, a nawet wielu ludzi ma z tym problem. Również ja mam z tym problem. Końcowym sformułowaniem, bo do tego dojdziemy jeszcze, z końcowym sformułowaniem i nie wódź nas na pokuszenie. Ale nas zbaw ode złego, ale nie wódź nas na pokuszenie. Jest ponoć przez Stolicę Apostolską pokusie.
Nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie.
No więc właśnie, dlatego, że to jest tak, narzuca się od razu myśl, że Pan Bóg jest źródłem kuszenia, wodzenia i tak dalej, a tak nie jest. Natomiast właśnie, no właśnie kwestia tłumaczenia, to zawsze jest to, o czym mówiliśmy przy okazji Kościoła, katechizmu Kościoła katolickiego, ale także przy okazji Biblii. No, tłumaczenia zmieniają się z biegiem lat. One nie odchodzą od przekazu, ale tłumaczenie jakimś precyzyjnym językiem, żeby to było właściwie zrozumiałe.
No, Polska język, trudna język, <laughs> to jest raz, a dwa to czasami bardzo niewdzięczna język, jeśli chodzi o kwestie semantyczne, ale ja myślę, że to i tak bardzo okej.
Oj tak.
Niektórych rzeczywiście to bodzie, że jest to sformułowanie i nie wódź nas na pokuszenie, natomiast nie wiem, no ja przynajmniej jestem już tak wychowany, że mi to zupełnie nie przeszkadza, jakby gdzieś, no rozumiem, o co tu chodzi, tak?
Na pokuszenie. No tak.
Jakby tutaj to jest ta podstawa, ale właśnie to, co jest piękne, bo ksiądz powiedział, że zacznie od końca. To, co jest najpiękniejsze w tej modlitwie i jakże oczywiste, Pełna hierarchia życia człowieka zachowana w tym jakże krótkim, ile? Nie wiem, minutę, dwie może.
Nie, to Ojcze nasz, Ojcze nasz, <laughs> to ile?
Dzieci to sprintem z kilkadziesiąt sekund. No.
20-30 sekund się odmawia.
Nawet, no.
Ale w ogóle, żeby nam to nie umknęło, a zwłaszcza mnie, żeby to nie umknęło, żeby kiedyś Ojcze nasz odmówić sobie nie przez 20-30 sekund, ale odmówić sobie przez kilka, może kilkanaście minut.
Kontemplując.
Właśnie kontemplując, rozkładając sobie na poszczególne interwały, na poszczególne części, bo może być tak, to jest taka <laughs> trochę humorystyczna sprawa, że kiedyś jeden facet przyszedł do księdza i mówi: proszę księdza, jestem nowo nawrócony. Odmawiam kilka razy dziennie modlitwę Ojcze Nasz. Wszystko wydaje mi się już z tej modlitwy rozumiem, tylko nie wiem, co to są te jakoimy. Co to są te jakoimy? I mu się już w całość zlewało. Więc dobrze sobie, bo nam wszystkim to grozi, podzielić sobie na te poszczególne i odkryjemy na no. Ja jestem skłonny nawet zachęcić zamiast całego pacierza, niech to będzie ta modlitwa na cały wieczór na przykład, ale w formie takiej kontemplacyjnej rozważone poszczególne wezwania.
Mogę tę szpileczkę? Taką szpileczkę dygresyjną.
Bardzo proszę.
Skoro mamy tak cudowną modlitwę kondensującą całe nasze życie, zawierającą wszystkie nasze prośby i błagania, ale także i pewne nakazy, to po co nam reszta tych modlitw wszystkich?
Nie, to że mamy, to, że mamy modlitwę pańską, to, że mamy <laughs> modlitwę pańską, to nie znaczy, że nie potrzeba jeszcze czegoś dodatkowego, co ubogaca nasze życie duchowe.
To po co to? <laughs> Ale zaryzykowałem.
Bo jeżeli mamy modlitwy różańcowe, koronkę, litanię, ale i tak takie podane w modlitewnikach, mamy modlitwy indywidualne. Mało tego, wszystkie inne modlitwy jakby wynikają z modlitwy pańskiej Ojcze Nasz. Bo to, co jest w modlitwie Ojcze Nasz, to jest jakby odgałęzienie, bym powiedział, do każdej innej modlitwy ubogacającej. I absolutnie to się nie kłóci.
To skoro tak idziemy trochę tak niechronologicznie z modlitwą Ojcze Nasz, ksiądz mi sam wyjaśnił to jakiś czas temu. Miałem swoją taką przygodę. Pierwszy raz mi się tak z takim wstydem lekkim, pamięta ksiądz, przyznałem się, że tak trochę, tak mi głupio, że tak o kwestie materialne tak dosyć intensywnie prosiłem.
Tak, tak.
Ale to było ważne dla mojej rodziny, nie tylko dla mnie. A ksiądz mówi, ale co ty się przejmujesz? Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. No nawet przecież w Ojcze Nasz masz to wszystko. Tak było, prawda?
Tak, no to tak było. To weźmy, tak, to jest ten fragment w modlitwie pańskiej, chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj.
To jest takie niby proste słowa, które mogą nam gdzieś umknąć, ale jakbyśmy tak się skupili i rozważyli,
To nie chodzi tylko o chleb dosłownie do jedzenia, znaczy też, ale...
on jest symbolem w ogóle spraw materialnych. I teraz, jeżeli Pan Jezus poleca nam, żebyśmy się modlili w sprawach również materialnych, o to, co jest człowiekowi potrzebne, bo to się tak popularnie mówi, żeby na chleb starczyło, prawda? Opłaty, opłaty, ale żeby na chleb starczyło. No, dzisiaj jest zamiennik, aby na życie starczyło, ale ten chleb jest symbolem tego, co jest najważniejsze, do godnego życia. Człowiek ma prawo modlić się o sprawy materialne, potrzebne do godnego życia, zabezpieczenie materialne dla rodziny. No jak rodzice przeżywają, kiedy nie mają co dać swoim dzieciom jeść. To jest taki ból niewyobrażalny. Ale zwróćmy uwagę, chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I znowu w tym dzisiaj, żeby człowiek nie zagonił się w zdobywanie tylko spraw materialnych, gubiąc inne rzeczy, gubiąc swoją więź z Bogiem, zasady moralne. Tyle, ile jest mi potrzeba, właśnie, powtórzę chyba piąty raz, do godnego życia, ale nie może człowiek zatracać się w pogoni za materialnymi rzeczami. To jest przedmiot wielu, wielu kazań, które mówimy. Oczywiście
Czy to słynne, takie trochę humanistyczne, ale jakże chrześcijańskie, tu i teraz.
tu i teraz. Tak, oczywiście to nie jest tak, że znowu, jakbyśmy tak literalnie wszystko przyjmowali, to co, mam nie martwić się o chleb na jutro?
Tu i teraz.
Muszę zabezpieczyć na najbliższy czas życie. Tu chodzi o pewną postawę serca. Pracuję, ale nie zacharowuję się, gdy nie ma takiej potrzeby, bo zwróćmy uwagę, jak wielu ludzi poprzez nadmiar pracy, dlatego, żeby się tylko wzbogacić, pogubili rodzinę, porozpadały się rodziny. Ojej, to jest wielki dramat. I wielu ludzi przyznaje. Zdobyłem wiele dóbr materialnych, tylko że straciłem najważniejszą rodzinę. Żona odeszła, dzieci, bo ojca nie było nigdy w domu. Ja wiem, że to są skrajne wypadki, ale tak się dzieje. I no weźmy ten krótki jeden fragment, ile my już rozmawiamy, a przecież jest Ojcze nasz. Do Boga możemy zwracać się Ojcze.
Znowu, jak sobie uświadomimy, że my od chrztu wszczepieni w Chrystusa, który jest Synem, równym Bogu Ojcu. I my jakby w Chrystusie, dzięki Chrystusowi możemy Boga nazywać Ojcem. A kim jest Ojciec? No to rozumiemy. To można się po prostu zatrzymać tylko nad tym pierwszym Ojcze nasz, któryś jest w niebie. I znowu, to nie jest, że jak może sobie rozważać, kontemplować, to nie tak, że Pan Bóg sobie gdzieś wysoko ma swoje mieszkanie, my tutaj, a i czy On nasz głos słyszy. No ale niebo to jest stan, do którego jestem zaproszony, stan szczęśliwości. Bóg Najświętszy mówi, chodź do mnie, przeżyj tak, żebyś był w stanie szczęśliwości wiecznej. Niebo, no niewyobrażalne. Niech się święci Twoje imię. To, co czynimy przez modlitwę, uwielbienie, no, dziękczynienie, no i tak dalej.
Pamiętam, a propos wyobrażenia nieba, taka mała dygresja, może nie a propos stricte modlitwy pańskiej, ale pamiętam, to kiedyś była podstawówka chyba i właśnie hasło, to katecheta, bo wtedy miałem chyba z katechetą zajęcia, nie pamiętam, czy ksiądz, czy katecheta, przepraszam, nie pamiętam, ale pozdrawiam, jeżeli nas oglądają. Ale było tak tekst Jurija Gagarina, tak? Że byłem w kosmosie, nieba nie widziałem po drodze. Tylko wyleciał i ten.
Tak, tak.
I odpowiedź jaka była w tym momencie też jako właśnie fajny przykład, czym jest niebo, czym jest raj. Żeby powiedzieć obrazowo, to jest trochę taka ponadrzeczywistość, nie równoległa rzeczywistość, tylko to jest coś więcej, coś ponad kosmos, czyli jakby skoro fizycy zaraz, to astrofizycy na mnie ruszą, że kosmos się powiększa, jest nieskończony, ale to może siedzi Pan Bóg i sobie tak to
A ja powtórzę rzecz, którą często na kazaniach mówię.
Przepraszam, może takie zbyt dosłowne.
Rzecz, którą często na kazaniach mówię, cytując Ewangelię. Ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało. Drugi tekst Pana Jezusa.
To co się dziwić, że Gagarin nie widział.
<laughs> A druga rzecz, nie ma ani bólu, ani smutku, ani płaczu, ani cierpienia. Dlatego, że Pan Jezus jako Syn Boży jest bardzo uczciwy i nie mówi nam, jak jest w niebie, dlatego, że my nie bylibyśmy w stanie wchłonąć tej prawdy o niebie. I myślę, że to jest jakaś forma wyjaśnienia. Nie bylibyśmy w stanie. Kto zasmakował chwały nieba, a dusze, ci, którzy przeszli śmierć kliniczną, zgodnie, niezależnie od siebie twierdzą, że doznawszy jakąś odrobiny chwały nieba, nie chcieli wracać już do tego życia na ziemi. Można w to wierzyć lub nie, a ja w to wierzę. Dlatego niebo jest dla nas niewyobrażalne, ale przyjmujemy je jako zaproszenie, jako formę przymierza. Jesteś moim dzieckiem, nazywasz mnie ojcem, dzielę się z tobą czymś, czego nie jesteś w stanie wchłonąć dzisiaj.
Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja. Wszystkie trzy zdania razem kontemplujemy, czy każde oddzielnie?
Ja bym osobno.
Ok?
Tak, ja bym osobno.
Bo tu mamy taki ładny pakiecik od razu.
Taki pakiecik. Nie no, pewnie jak ktoś sobie połączy, to nic złego, wręcz przeciwnie, ale dla pewnego pożytku duchowego, nawet jeżeli moja kontemplacja miałaby się zakończyć nawet w połowie, nie szkodzi, dokończę sobie jutro czy pojutrze. I my zaczniemy na nowo odkrywać głębię tej modlitwy i ona może powodować no w ogóle takie nawet uspokojenie. Choćby tak jak pana, panie Michale, uspokoiło modlitwa o sprawy materialne,
<laughs> Modlitwa mnie uspokaja, to ksiądz mnie jakby dodatkowo też uspokoił, że easy.
ale nawet znowu fragment, od którego zaczęliśmy. No ustaliliśmy, że dla nas czytelniejsze jest nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie. Aż się chce zawołać z tej pieśni, którą na pielgrzymce często śpiewaliśmy. Boże, Ty wiesz, że mam dobrą wolę, ale słabą. Broń mnie przed pokusami. Czuwaj nade mną, słabym człowiekiem jestem. Wiesz, że wiem, co dobre, jak pisze święty Paweł, a lezę w jakieś zło, którego nie chcę. A wiem, co jest dobre i pragnę tego dobra. Tak mamy przewrotną naturę. Jaki tu jest realizm też, jaki tu jest też realizm co do człowieka, co do prawdy o człowieku w tej modlitwie. Dlatego już po raz kolejny my to tak rozgrzebiemy temat i na koniec co? Zachęcamy. <laughs> Zachęcamy.
Tak, no i tak będzie.
Tym razem też zachęcamy, tak.
<clears throat> To jeszcze tak już, bo tak zerkam powoli na tę naszą ściągawkę czasową, ale bo ja chyba uprościłem jedną rzecz, za którą przepraszam, teraz od razu mi to przyszło do głowy. Bo ja powiedziałem, że jest pakiecik trzech, tak?
Tak.
Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja. Bądź wola Twoja. Ja właśnie.
Jako w niebie, tak i na ziemi.
Tu razem powinniśmy to rozpatrywać, te dwa zdania.
Tak, oczywiście, że tak. A co się za tym kryje? No to znowu weźmy sobie,
No bo wola Boża, czyli to tak naprawdę to, jakie Pan Bóg nam stawia zadania lub jak nas kieruje, bierze się właśnie z nieba, no bo niebo funkcjonuje pod dyktando Pana Boga, więc czemu my tu na ziemi mamy tak nie robić?
żebyśmy dokładnie pełnili wolę Bożą. Na drodze powołania, czy małżeńskiego, czy kapłańskiego, zakonnego, żeby pełnić wolę Bożą, bo Pan Bóg wie, co jest dla nas dobre. Zresztą modlitwa błagalna jest niczym innym jak prośbą o to, żeby dobro, które Bóg zamierzył wobec nas, żeby się spełniło. Powtórzę, żeby dobro, które Bóg zamierzył wobec nas, żeby się spełniło. Pan Bóg chce dla nas dobra. I teraz my pokornie prosimy, niech się to urzeczywistni.
Modlitwa Pańska zawiera w sobie chwałę Panu, czyli uwielbienie, prośbę, bo tam się kajamy, prosimy, pokorę, ukorzenie też?
Tak jest. Tak jest.
Też.
Tak jest, oczywiście. I również, no to co też już wypowiedziałem, naprawdę taki realizm życiowy co do skażonej naszej natury, że tylko Bóg nas może uświęcić i uchronić od zła. Dlatego chcemy uciekać się do Jego miłosierdzia.
To skoro my zawsze zachęcamy, to ja powiem tak. To, żeby modlić się modlitwą pańską, to jest oczywiste, ale do kontemplacji byśmy zachęcili. O!
Dokładnie tak. Bo
Do takiego spokojnego rozłożenia.
to jest zbyt wielki skarb, żeby tak sobie go lekko potraktować.
Amen.
Amen. Zapraszamy.